Nie, Lotus, nie wyrzuciłem jeszcze tego czołgu przez okno, za to wczoraj zwyzywałem widzów i wyłączyłem streama na koniec.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jedna z gąsienic uszkodzona. Gąsienica zerwana! Stoimy! Gąsienica naprawiona! Zawieszenie naprawione! Ruszamy! To musiał poczuć. Mam go na celowniku! Gąsienica zerwana.
Truck, farm truck.
Stoimy. W dziesiątkę. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Wynośmy się stąd.
Ładnie polecieli. Ktoś kojarzy kiedy?
Mam go na celowniku! Straciłem cel. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Żegnajcie.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać. Czołg zniszczony. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Wynośmy się stąd.
FVKD. Spadamy dzisiaj do 65.
Zatrzymaj atak!
Ja pierdolę, w jaką ja kurwa zjebaną grę gram. Jeszcze kurwa drzewo się zapadło. Zjebałem sobie całe życie tą jebaną grą.
Tylko wybierana, tak mało jej produkowali, że była chujowa. A miała, po prostu była lepsza, to była lepsza wersja podstawowej wersji tej płyty głównej.
Weszło jak w masło, przeciwnik
Z jakimiś tam dodatkowymi rzeczami, nie? No i okazało się, że... Kurwa.
Stoimy. Zawieszenie naprawione!
Jeszcze mi K91 wsadził.
Przeciwnik oberwał.
I tam była wada tego,
Weszło jak w masło,
że były słabe linie poprowadzone, które przy bele gównie się... Dobra, dobijcie mnie.
Czołg zniszczony!
Przy bele gównie się rwały te linie na płycie głównej. Ja grami nie jem ostrych rzeczy na co dzień. Ja jestem osobą, która nie lubi ostrego jedzenia. Więc picie tych ostrych sosów jest typowo pod content. No i powiedzmy nie pierwszy raz spożywam te sosy, więc już coś tam się uodporniłem, wyjebałem się.
Gąsienica zerwana, stoimy! Gąsienica naprawiona! Gąsienica naprawiona. Wynośmy się stąd.
O. Pauzeta mnie chyba spotnęła. Chciałem w nią strzelić stąd. Przy okazji. To jest dla mnie ważniejsze. Żeby robić fragi, a nie padać. To mnie Aha, kurwa!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Mam go na celowniku. Straciłem cel. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tego się nie spodziewałem. Jest drugi domek typowo na narzędzia. I jest jacuzzi, jest wszystko tip-top. Hortensje se rosną na całej działce.
Gąsienica zerwana, stoimy! Gąsienica naprawiona! Jazda!
Nic nie zrobię w tej bitwie. Wyjebcie mnie do końca. Rod. Ogródek działkowy. Rodzinny ogródek działkowy. Jakoś tak to się rozwija.
Arta KD.
Tym go nie pokonamy.
Ja pierdolę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wynośmy się stąd. Jednego mniej! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Palimy się. Zdusiliśmy ogień. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Czołg zniszczony.
Nigdy nie byłem na Woodstocku i nigdy mnie tam nie kusiło jechać. Nie moje klimaty.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tak mało, że już Moe mod przestał działać.
Dzień dobry. Średnią hawajską dla każdego!
NOSKILL4 Nor jest zamożny i właśnie wpuścił 5 małpek do dżungli.
Hello, no skill. You join to me when I'm three marking. Three marking, kurwa, two marking. Hurricane. When my brain is destroyed by huragan. How is the mark going? Now? 73% after 900 battles. <sighs> A, Manti już przejechała dalej. Ma spota. I nasi zareagowali. Ciekawa bitwa może siąść. Wystarczy zacząć grać.
To musiał poczuć.
Co to ma być?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Czołg unieruchomiony.
Ten gościu tam dłużej siedział już. On już siedział w tym krzaku hen hen.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Got you baby was close when it was 6.8. He had 92% or 93? He dropped it after it. He should have 3 mark of excellence now. It's my last tank where I don't have 3 mark of excellence.
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
The last one on my account.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
TVP ma spota.
Mam go na celowniku! Nie widzę celu!
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
Brat, dzięki serdeczne za gifcika dla mordeczki z NASA i dla Stream Elementsa. Dzięki serdeczne. Na wdechu tu robię tę bitwę i dostałem spota, więc padam. Nie padam?
NOSKILL4 Nor nie dość, że jest zamożny, to jeszcze oszalał i właśnie wpuścił 25 małpek do dżungli.
Thank you, no skill. Thank you a lot. Mr. Top One in this month. With Mark. With Mark. <laughs> With give subs. Ojeju. Nie wiem, dlaczego nie wyłączyłeś giftów dla botów. Nawet nie wiem, czy jest taka możliwość. Jest możliwość dania im chyba gift suba na zawsze. Ale Kasztan lubi dawać Stream Elementsowi gifty. Welcome to the jungle, every new monkey. <laughs> Gdzie masz cheer alerty? Mam normalnie. Normalne cheers alerty.
Mam małpkę trzymającą diamencika. Jak ktoś wyśle. Ej, naprawdę mod mi znikł. Specjalne. Chodzi ci o song alerty i inne. Takowych nie mam. Got You Baby mówił, że w dupie ma tryb. Co ty o tym sądzisz? Chodzi ci o tryb szybki? W